Witam wszystkich widzów. Cześć. Coś ciekawego. Coś ciekawy sygnał, pewnie jakaś ptyczka. Pewno. Bo na nic innego bym się nawet nie liczył. Mam jakieś coś stare, kurwa, świat. Podejrzewam, że będzie kapsel chyba po piwie, co? Niemiecki stary jakiś. Najprawdopodobniej. Tak mi się wydaje bynajmniej. A resztę to rzucę. To zobaczycie. Bo nie wiem, co to jest. No, jakiś kawałek czegoś, nie? Ci wydaje, że to kapsel po browarku. Jakiś Helmut sobie trzasnął browarkę i poszedł w bój, nie? Dobra. Okolica. No i nara.